Dzień dobry, nazywam się Adam Piasecki, Festiwal Przeźrocza. Przed nami spotkanie z ostatnim zagranicznym gościem naszego festiwalu, szóstej edycji Przeźroczy 2020, Andrei Kutsila. Witamy Cię serdecznie.
Witam. Bardzo dziękuję za nagrodę, tak, bardzo się cieszę z tego powodu, tak.
Chcieliśmy pokazać Twoje dwa filmy. Dziękujemy za ciepłe słowa, które przed chwileczką usłyszeliśmy z ust wicemarszałka województwa kujawsko-pomorskiego, pana Zbigniewa Ostrowskiego. I przechodzimy do rozmowy. Przede wszystkim nie możemy uciec od tego, co się aktualnie dzieje na świecie, na Białorusi, w Polsce. Powiedz, jaka w tej chwili wygląda sytuacja u was, polityczna, społeczna, jak te wydarzenia ty widzisz jako dokumentalista. My generalnie w Polsce mamy chyba dosyć dobry ogląd sytuacji i obserwujemy, co się dzieje. Nasze media precyzyjnie i chyba w sposób prawdziwy pokazują, co się dzieje na ulicach Mińska i innych miast. Natomiast jak ty to widzisz, jak to oceniasz i jak przewidujesz dalszy rozwój sytuacji, bo wasz protest trwa już strasznie długo.
Tak. I nie będzie już tak przekazywać, co się dzieje, bo wszyscy oglądacie, tak? I muszę powiedzieć, że czujemy solidarność od tych krajów, które jakby na zachodzie, od Polski, od Litwy, Łotwy, Estonii, w ogóle od tych krajów, które już mieli w swoją historię taką walkę, tak? I to dla nas jest jakby no, bardzo ważne. Ale jeżeli mówić o tych protestach, tak, to już trwa długo, długo i naprawdę jakby, no, naprawdę nie wiemy, co jakby będzie, bo jakby jest taki strach w ludzi, ale jednocześnie z tym strachem jakby walczymy i coraz jakby wychodzimy na ulicy. Oczywiście, że chcielibyśmy, żeby jakby więcej ludzi, robotników może być strajkowali, ale to bardzo trudno, dlatego że ludzie boją się stracić pracę, jeżeli pracują w jakichś tam fabrykach, tak, państwowych, i bo jakby ta ekonomika jest jakby pod kontrolą państwa, tak, i jeżeli ktoś jakby straci pracę, to bardzo ciężko znaleźć inną pracę na jakimś tam, na w innym miejscu. I tak na przykład strajkowali nawet prywatne restauracje i po tych strajkach jakieś przyszli do tych restauracji i zamknęli ich na 3 miesiące. Dlatego, że na przykład strajkowali tylko jeden dzień, a później ty już nie możesz pracować w ciągu 3 miesięcy. No i tak można, takich przykładów można tu dużo, ale nie chcę jakby zajmować.
Ale jesteś optymistą i wierzysz w to, że wygracie? Że...
Nie, jakby w takim, jeżeli chodzi o nastroje, to on taki idzie to do góry, do dołu, tak? Tak, up and down. I na przykład dzisiaj tam mam wiarę, a już po obiedzie jakby stracę tą wiarę, ale jutro już inny nastrój i tak dalej, i tak dalej. To jakby nie mamy jakby dokładnego tego jakby nastroju, że <laughs> jakby już jutro jakby będziemy wolni, tak. Nie wiemy, czy to będzie za rok, za pół roku, czy Rosja pozwoli nam jakby wybrać swój jakby szlak, swoją drogą iść, tak? To jest jakby, tak. Boimy się tego i już czujemy, że Łukaszenka jakby nie odleci. Jakby chcielibyśmy, żeby on jakby tak by pojechał na lotnisko ze swoją rodziną, tak, i kiedyś tam, czy do Rosji, czy jeszcze tam na jakieś, nie wiem, na jakąś wyspę, ale jakby tak czujemy, że on będzie jakby już do końca i mówi o tym każdego dnia, no, ale...
A kwestia w tym momencie ciebie jako dokumentalisty, jak czujesz, czy ty w tej sytuacji, która jest taka nerwowa i napięta, nie wiem, chcesz rozpocząć nowy projekt dokumentalny, masz takie możliwości, czy wszystko jest w takim zawieszeniu, że tak jak, nie wiem, w Polsce sytuacja ludzi kultury jest bardzo ciężka, mają ograniczone możliwości działania, czy ty jako reżyser możesz podejmować nowe projekty i rozpoczynać coś?
Możemy to robić jakby tak, mogę robić to jakby sam, ale jeżeli chodzi o kręcenie, to bardzo jakby trudne na ulicach, bo na przykład najpierw policjanci, jakby te ludzie specjalnie, oni łapają jakby dziennikarzy i ludzi, którzy jakby z kamerą, tak, z kamerami, jakby, którzy nagrywają coś, tak, kręcą. I to jest jakby bardzo tak niebezpieczne w ogóle, jeżeli ty wychodzisz na jakieś tam akcje. Kiedy już ludzie jakby tłum tych ludzi, tak, jakby ich może jakieś tam tysięcy, to jakby możliwość jest, żeby kręcić. A jeżeli ty na przykład wychodzisz tam z jakimiś tam z małą grupą, to jakby to jest bardzo jakby, ale spróbujemy, wszyscy moi znajomi, którzy jakby są dokumentalistami, spróbuję coś robić, tak. Bo zaraz jakby nie do tego, żeby jakby szukać tam jakieś środki na te projekty, po prostu musisz w tej chwili jakby coś robić, a później już będziesz szukać tych środków, żeby ten projekt jakby skończyć.
Ale to są prywatne, czy jesteście uzależnieni od systemu państwowego? Bo w tym momencie wiemy, że kręcisz filmy w Biełsacie i z pomocą finansową Biełsatu, więc te trzy ostatnie chyba projekty od sumy Wojna Striptease i Uścisków i jeszcze ten najnowszy Krótki Mury, to jest pomoc Biełsatu. Rozumiem, że to jest w tym momencie dla ciebie główne źródło i wsparcie.
Tak. W tej chwili tak. I to jakby daje jakby inspirację w ogóle jakby taką podtrzymku, taki podmurek w ogóle coś robić. I to jest bardzo ważne, tak.
Przy okazji bardzo dziękujemy Biełsatowi za możliwość kontaktu z tobą i udostępnienie tych filmów, bo te dwa nasze festiwalowe tytuły nie są jeszcze ogólnodostępne, one jeszcze jeżdżą po festiwalach i tak naprawdę tylko tam można je zobaczyć. Natomiast przy okazji, przechodząc już powoli do konkretnych twoich filmów, informuję, że oczywiście inne twoje filmy są dostępne i zapraszamy na stronę bielsat.eu, tam można je obejrzeć. Także myślę, że tutaj podziękowania dla Biełsatu gorące, serdeczne i tak jak pisaliśmy na Facebooku, trzymamy za was kciuki. No i jesteśmy z wami po prostu. Zresztą widzisz też, co się dzieje u nas na ulicach wczorajsze, bo muszę powiedzieć naszym widzom, że rozmawiamy tydzień przed pokazem twoich filmów, więc przez ten tydzień może się jeszcze dużo wydarzyć, ale wczoraj temperatura w Warszawie była naprawdę bardzo wysoka, chyba ponad 100 tysięcy ludzi protestowało na ulicach, także mamy podobną sytuację, inne są powody i przyczyny, ale też jest gorąco, taki nerwowy moment. Nie wiem, czy pamiętasz, pewnie tak, ale 2014 rok w Toruniu twój starszy film Miłość po białorusku dostał nagrodę, więc tych, tak sobie spojrzałem w katalog twoich filmów i tego, gdzie byłeś doceniany, jest strasznie dużo. Także gratuluję ci. Ja muszę powiedzieć, że twoje filmy bardzo na mnie działają, bardzo mnie wzruszają, poruszają. Także strasznie się cieszę, że mogliśmy w tym roku go pokazać. To się jakoś tak zgrało z tą sytuacją na Białorusi, bo film oczywiście widzieliśmy wcześniej na festiwalu w Krakowie, gdzie również oczywiście otrzymał nagrodę. Także pierwsza rzecz, która mi przychodzi do głowy po obejrzeniu Uścisków Twoich mi potrzeba, to pytanie o miłość bezwarunkową. To w wielu recenzjach tego filmu się pojawia. Relacja matki i dziecka i miłości bezwarunkowej, która... Znaczy, chciałbym po prostu ciebie zapytać, nie chcę za dużo mówić, ale jak ty to rozumiesz i jak to rozumiesz przez pryzmat historii, którą opowiedziałeś w swoim filmie?
No w ogóle to jakby ciężko mi powiedzieć, jakby tak dać takie wyznaczenie tej miłości. Po prostu kiedy wszedłem do tego domu przypadkiem, tak, i po prostu zobaczyłem tych dwóch kobiet, byłem po prostu pod wrażeniem tego, tak, co zobaczyłem. I wyszedłem po drodze, w ogóle bolała mnie głowa, już jakby mówiłem o tym. I historia jakby tak trafiła do mojego serca, tak strzeliła, tak, że nie pozwoliła mnie po prostu odejść. No i pojechałem do mojego przyjaciela, starego mnicha w klasztorze, aby no, pokazać kilka wierszy Tatiany. I przekonał mnie do zrobienia filmu, jakby po prostu też on tak odczuł jakby miłość bezwarunkową, pewnie, że tak. I już później, kiedy zobaczyłem w domu wiele stosów wierszów, tak, tych stosów zeszytów z wierszami, to tak jakby zobaczyć całe życie człowieka, tak, i całe życie tutaj, tylko jakby w tym domu na papierze. I ja myślę, że na przykład to było dla mnie takie wrażenie, a dla matki to było nie tak ważne, tak, że Tatiana pisze wierszy albo nie pisze, tak, maluje zębami albo nie maluje. I to jest jakby taka miłość bezwarunkowa, że ona po prostu ofiaruje swoje całe życie, tak, bo to jest jakby fakt. No, ale tak, co ta matka czuje, tak, to jakby jest tam jakby filmu i jakby nie mogę powiedzieć jakby to słowami. I najpierw, że, no, że nie mogę, a po drugie, że nie mam takiego jakby języka polskiego, tak, może być, że to jakby tak wytłumaczyć to jakby.
Ale że kluczowym zabiegiem, tak to odebrałem w tym filmie, który w zasadzie się wydaje jest bardzo prosty, bo operujesz obrazami, te obrazy opowiadają historię.
No.
Kluczową dla mnie sprawą jest sposób, w jaki bohaterki mówią do widzów. To znaczy matka mówi prostym, zwyczajnym językiem, natomiast córka przemawia swoimi wierszami, tak jak powiedziałeś, rysunkami, wspomnieniami i tym głosem zza kadru, który my słyszymy, który wyraża jej tęsknotę za normalnym życiem, ogromną tęsknotę za miłością, poczuciem takiego odizolowania od świata i zderzenie tych dwóch sposobów komunikacji, tradycyjnej i tej takiej poetyckiej, jest kluczem do takiego właśnie niesamowitego odbioru tego filmu, że zderzasz te dwa języki.
Taki był, to się urodziło w trakcie kręcenia filmu, czy miałeś od początku, tak zobaczyłeś, że tam
No, w ogóle jakby przed tym, jak kręcić film, w ogóle kiedy zobaczyłem, w ogóle może miesięcy 2, 3 tylko myślałem o tym, jak to zrobić, bo nie chciałem jakby spekulować na temacie niepełnosprawności, bo po raz pierwszy robiłem taki film prawie w ciągu 10 lat, jak no, nigdy jakby nie robiłem filmów na taki temat, jakby, żeby główna bohaterka, czy jedna z głównych była jakby niepełnosprawna. I myślałem o tym jakby w ciągu dwóch miesięcy, jak to pokazywać, jak to jakby, jak kręcić. I jakby zrozumiałem, że to nie trzeba jakby coś takiego wymyślać, będzie tak na wprost jak i jakby słowa jakby będą, jakby, bo też nie tak rzadko wykorzystuję jakby wypowiedzi tak na kamerę, tak, jakby jak interview, tak, i jakby tutaj zdecydowałem, że będzie tak na wprost. Matka i córka przez wiersze, tak, przez poezję i malunki. No tak, ale jakby, ale żeby dojść do jakby tego jakby zdecydowania, tak, ja jakby myślałem sobie o różnych formach, jak zawsze myślę sobie reżysery, tak, powiedzmy, może tak zrobić, tak zrobić, ale tak, ale później tak sobie pomyślałem, nie, będzie tak wprost, będzie jak ona, jak to jest w życiu, będzie tam wiersze, malunki i w ogóle jakby kiedy zrobiłem, думałem, może to tak za bardzo jakby prosto, tak, za bardzo tak, no to nie jest takiego coś, takiego kreatywnego, tak, w tym, ale później tak zrozumiałem, że w tym jakby, w tej prostocie, w tym jakby jest coś takiego bardzo naturalistycznego, bardzo takiego prawdziwego więcej niż w jakiejś tam formie, którą mogłem by sobie wymyślić jako reżyser.
A powiedz mi, jak bohaterki zareagowały? Bo rozumiem, że trafiłeś na nich przypadkowo, pojawiłeś się w tym domu i przyszła ci do głowy myśl, że to jest temat na film. Powiedziałeś o tym i jak one zareagowały, jak to wyglądało? Czy one były od razu otwarte, tak, możesz kręcić? Nie wiem, bo wiemy, że żyją bardzo skromnie, jakby w odcięciu od świata i nagle przychodzi człowiek, który mówi, że włączy w domu kamerę i będzie to nagrywał, rejestrował, żeby pokazać to światu.
Jak oni zareagowali?
No tak, bo w pierwsze takie spotkanie w ogóle ta Walentyna powiedziała, że myśli w ogóle o spaleniu wszystkich tych notatników w piecu. Powiedziała jakby z rozpaczą jakby. I tak umrze i nikt tego nie potrzebuje, tak? I ja postanowiłem jakby, co ja mogę zrobić z tego jakby podzielić się tą historią jakby z całym światem, tak? No, tak, z widzą, tak? I po prostu tak mówiłem jakby to, że chcę, żeby to w jakiś sposób w ogóle było, bo jeszcze tam kilka tam lat, no naprawdę ona ma tam 93 lata już, jak kilka ona jeszcze roków tam będzie żyć jakby i wszystko. I co będzie z tego? Po prostu jakby spróbowałem tak wytłumaczyć, że to jest jakby szansa, żeby w ogóle dla kogoś jakby to zostało. No ona tak powiedziała, że no dobrze jakby, no jakby zreagowała normalnie jakby, bo jakby ona jest sama i dla Walentyny, dla matki myślę, że to było ważne, że ktoś w ogóle będzie w jakiś okres czasu obok, jakby jakiś inny człowiek będzie. Tak. To już jakby ważne. Może być nie film jakby, ale w ogóle ktoś będzie obok na jakiś tam nawet krótki czas.
Właśnie to jest kolejne pytanie, które mi się ciśnie o innych ludzi, o rodzinę tej pary, tej matki z córką. Czy oni mają w tej wsi bądź gdzieś obok kogoś bliskiego, kto im pomaga, robi zakupy, inne rzeczy? No, jeżeli jedna osoba jest niepełnosprawna całkowicie, sparaliżowana, druga ma 93 lata, to na pewno potrzebują pomocy, szczególnie, nie wiem, zimą, ale jak to wygląda? One wyglądają jak taka, jakby mieszkały na bezludnej wyspie. Na początku filmu widać tylko dwie czy trzy sąsiadki, ten sklepik, który przyjeżdża. To jest taki jakby świat poza światem.
Tak. Tak ona jest i w ogóle ona ma wnuczka, wnuków, ale oni jakby daleko tam w jakim Brześciu mieszkają i rzadko odwiedzają, tak? Ona ma już żonę syna, który zmarł, tak? Żona syna może być raz w tygodniu przychodzi, żeby tam pomóc umyć Tatianę w jakiś tam, ale tak rzadko i w ogóle nie, jest taki socjalny robotnik, tak, jak to prawilnie w języku polskim, robotnik socjalny, który jakby musi pomagać.
Tak. I ona, ta robotnica, robotnik już miał tam 10 człowiek w tym regionie i nie chciała ona brać jeszcze jakby ich. Ale później tak z moimi kolegami jakby my zmogli zrobić tak, żeby ona wzięła opiekę nad Tatianą i Walentyną i teraz ona raz na 3 dni przyjeżdża, tam leki, jedzenie, coś tam pomyć podłogę. Jakaś taka niewielka pomoc istnieje jakby od państwa, żeby im pomóc. I była taka propozycja, żeby zabrać ich do internatu, do domu dla niepełnosprawnych, dla starych ludzi, ale Walentyna jakby odmówiła się, że nie chce wyjechać ze swojego własnego jakby domu, ze wsi jakby i ona chce jakby zostać jakby z córką jakby tak. Bo ona wie, że te jakby, jak to w języku polskim, te organizacje, tak, te jakby taki internat, tak, no jakby miejsce, które opiekują się takimi ludźmi.
U nas to są domy opieki społecznej na przykład.
Tak,
O. Dom opieki społecznej, do którego trafiają osoby w stanie samodzielnie funkcjonować.
opieki, tak, domy opieki, tak. Społeczne, tak, na przykład na Białorusi na przykład, jeżeli chodzi o niepełnosprawnych, oni jakby ich dają takie leki, że oni jest taki spokojny, jak owoce, tak, i już śmierć blisko. Na przykład, jeżeli na przykład Tatiana trafiła do tego domu opieki tam 20-30 lat temu, to matka ma pewność, że już by nie żyła, bo tam ludzie żyją może kilku lat i później już odchodzą.
No, straszne. Wiesz,
Odchodzą.
mi się w ogóle wydaje, że ten film jest takim obrazem jakiegoś przerażająco wielkiego heroizmu, który w większości z widzów jest niedostępny. I ja też miałem takie poczucie, oglądając bardzo proste, zwyczajne życie tych dwóch kobiet, że to jest coś niedosięgłego, coś takiego, co ty zarejestrowałeś, ale my się bardzo takich historii boimy. Zresztą
Tak, oczywiście, ja też.
dzieci opiekują się starszymi rodzicami. Tutaj sytuacja jest taka, że w zasadzie matka Walentyna ma przedłużony okres, kiedy dziecko dorasta, ale w pewnym momencie powinno wyfrunąć z gniazda i się usamodzielnić. I to na całe życie się przeciągnęło. I mi się w głowie urodziło takie pytanie, bo w filmie pojawiają się takie chyba dwie wypowiedzi Walentyny, która mówi, że moje dziecko, moja bieda, mój ból.
I później chyba jeszcze parę minut później padają takie słowa, które zrobiły na mnie ogromne wrażenie, że żebym nie pomylił. Lepsza byłaby śmierć, ale boję się grzechu. I sobie tak pomyślałem, czy możemy mówić...
Tak. Samobójstwo, tak.
Tak. I powiedz, jak ty to widzisz, bo to są przejmujące, okropnie mocne słowa, które padają w tym filmie, we mnie wybrzmiały w taki sposób.
Tak, dla mnie też jakby i wracałem do tego, jak to w ogóle, bo mieliśmy jeszcze tłumacza, tak, z języka białoruskiego na język polski, jak to będzie, jak to brzmi w języku angielskim albo w języku polskim w ogóle, jakby, jak to jakby, bo to jest sens jakby w samobójstwie, tak, że jakby ona jakby miała w sobie wiarę jakby i już nie chciałaby żyć, ale trzyma tylko jakby strach grzechu tego, tak. I to jest taki klucz do tego w ogóle, do rozumienia jeszcze jakby, co daje jej w ogóle, co jej jakby trzyma, tak, na tym świecie, jakby, bo może być taki właśnie taki pogląd na świat, tak, tego człowieku, bo jakby my sami już jakby są innymi, tak, jakby może być to nie tylko może pokolenie, to tak pokolenie też jakby, ale jakiś inny świat w ogóle, jakaś inna, nie mentalność, a ja nie wiem jak to w języku polskim, jakby, no w ogóle jakby swoje, jak ty patrzysz na ten świat, tak, jak ty jego czujesz. I dla mnie to zdanie jakby, ta fraza tych kilku słów jest takim jakby kluczem w ogóle może być do całego jakby filmu.
Dokładnie. Też mi się tak wydaje i tak to odebrałem. Natomiast wcześniej Tania wypowiada coś takiego, co też dało mi dużo do myślenia, bo ona z kolei powiedziała, że w wieku 16 lat przeszła jakąś inicjację religijną i religia się stała dla niej ważna. Jak to wygląda w tej chwili? Bo to jest tylko jedno zdanie w filmie, wiadomo, film jest dosyć krótki. Czy dla niej kwestia wiary i religii jest taką podporą, która daje jej siłę do życia i trwania i bycia?
Niestety w tej chwili jakby nie możemy to zrozumieć, dlatego że 10 lat temu już stan zdrowia znacznie gorszy i teraz ona jakby no, nie może być takiego dialogu jakby z nią, żeby tak by dowiedzieć się, bo już ona nie pisze, nie składa tych wierszy, nie maluje i nawet nie może czytać w ogóle. Na przykład jeszcze 10 lat temu można było położyć książkę tam i ona sobie jakby mogła coś tam czytać. Teraz nie i tylko jakieś tam słowy, chce, nie chce, tam ból, nie ból i tyle jakby.
Nie mam możliwości jakby rozmawiać z Tatianą. I te wiersze i na przykład słowy o Bogu, to jakby ona napisała już wcześniej, tak? Te teksty z zeszytów, tak? Nie odebrałem te teksty z rozmowy, bo teraz jakby no, nie mamy możliwości takiego dialogu.
Ale myślisz, jaki będzie, jak ta historia się skończy? Bo ty nakręciłeś film i tak naprawdę widz też ma poczucie, świadomość, że ten świat stoi na krawędzi, że on się za chwilkę skończy i Tania zostanie sama tak naprawdę. Czy trafi do takiego domu opiekuńczego, o którym mówiłeś, czy jest szansa, że ktoś z rodziny się nią zaopiekuje i ją weźmie do siebie?
Tak. Kto zaopiekuje?
Ktoś z rodziny ją weźmie, z dalszej rodziny, żeby...
Dokładnie nie, dokładnie trafi do domu opieki, tak, społecznej, bo nikt nie będzie taki odważny, nikt nie będzie mieć taką miłość bezwarunkowej, tak. To oczywiście, że ona to trafi. Albo oni mogą jakby, ja nie wiem w ogóle kilka ona będzie bez tą matki, w ogóle może być odejdą w jeden dzień, jakby, no nie wiem, ale w ogóle ciężko sobie w ogóle tak przedstawić, że oni jakby już będą nie razem, jakby, bo całe życie jakby w jednym domie, jakby razem, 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 każdego dnia w ogóle.
Tak.
I, no w ogóle trudno o tym myśleć.
Dlatego pięknie wybrzmiewają jeszcze w filmie dwie sceny, które zostają w głowie. Na mnie zrobiły ogromne wrażenie. Taki uścisk dłoni pojawia się w kadrze, który przez kilka sekund wyciągasz i ta dłoń lekko zniekształcona i ta stara dłoń matki w takim uścisku. No i później sama końcówka, czyli już uśmiech na twarzy córki i pięknie wygasiłeś też te emocje. Jakoś ten film się taką piękną klamrą spina. Andrzej, chciałbym Ci podziękować za ten film jeszcze raz. Możemy o nim rozmawiać długo i rozbierać go na czynniki pierwsze, ale tak naprawdę, jak powiedziałem wcześniej, on jest dosyć prosty i zapraszam wszystkich tych, którzy będą mieli jeszcze gdzieś okazję trafić na ten film, na Twoje inne filmy, żeby próbowali, żeby ich szukali, bo naprawdę warto. Przy okazji strasznie żałuję, że nie mogliśmy się spotkać w Bydgoszczy i że nie mogłeś do nas przyjechać. Statuetka, nagroda, mamy nadzieję, że tradycyjną bądź kurierską pocztą do Ciebie trafi. Oczywiście mam nadzieję, że będą jeszcze okazje przy Twoich kolejnych filmach, żeby Cię do Polski i do Bydgoszczy zaprosić. Także liczymy na to. A w tym momencie cóż, jeszcze raz dziękuję Biełsatowi za pomoc przy organizacji pokazu Twoich filmów.
I jeszcze raz wyrazy solidarności z Wami. Zapraszam Cię do nas, a teraz dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.